Dzień dobry, guru. Witamy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że macie piękny dzień. Przejdziemy do wykresów Bitcoina. Bitcoin się cofa. Przyjrzymy się analizie technicznej Ethereum, Bitcoina i akcji technologicznych. Akcje spółek technologicznych również nieco się cofnęły. Teraz chronimy nasz kapitał. Jestem głównie w gotówce. Mam Google i prowadzę handel na Bitcoinie. Mam też Uniswap, Ton, kilka altcoinów i to wszystko. Od prawie 2 miesięcy jestem głównie w gotówce, chroniąc kapitał. Google to jedyna rzecz, która moim zdaniem może nadal rosnąć po tym, jak wszystko poszło w górę. Nvidia na historycznym maksimum, Bitcoin na maksimum, Google na maksimum. Tesla też była na szczycie. Wskaźnik PE był ogromny, więc zrealizowałem zyski i chronię kapitał. Kupowaliśmy w bessie 2022-23 przy kwietniowych dołkach, a sprzedaliśmy około 2 miesiące temu w sierpniu, wrześniu i teraz chronimy te zyski. Przejdziemy do wykresów Bitcoina i Ethereum. Kliknij przycisk subskrypcji, daj kciuka w górę i włącz dzwonek. Będę głównie analizować wykresy tygodniowe, nie żeby gadać bez sensu, tylko by sprawdzić potencjał zakupowy z mojej listy obserwacyjnej. Tworzę bardzo konkretną listę 10 aktywów, 5 akcji, 5 kryptowalut i robię to już prawie 15 lat. 5 akcji, 5 kryptowalut. Moje akcje to Tesla, Google, B, UH, Nvidia, UM, Tesla, Google, Nvidia, UH, Bitcoin. Handluję Ethereum i Uniswap Ton. Zaraz zobaczycie. Przejdźmy teraz do analizy technicznej Bitcoina. Przechodzimy do analizy technicznej. Nvidia spadła po godzinach, bo chyba rząd się nie otworzył. Ludzie oczekiwali końca zamknięcia rządu, ale chyba się nie skończyło, czy coś takiego. Google spadło o 141%, Tesla spadła o 2%, Uniswap spadł o 8% po wczorajszym mocnym wzroście. Pewnie powinienem był wziąć zyski przy pompie do 10 dolarów. Spadliśmy o prawie 25% od ostatniego lokalnego szczytu. Meta traci 2,8%, jest miażdżona. BNB. Bo gdy osiągasz szczyt, gdy wszystko jest wysoko, Bitcoin spadł ze 105K do 101 500. Jestem w transakcji Bitcoin i dokupiłem więcej. Przejdźmy do Bitcoina, mam teraz aktywną transakcję na minusie. Mam to na Bybit. Mam aktywną transakcję. Widać tutaj, że miałem transakcję Bitcoin. Aktywowałem jedną na poziomie 105, bo wyglądało, jakby odbijał i trzymał powrót do klina wzrostowego, który zaraz pokażę. Potem dokupiłem więcej na 100, następnie aktywowało się zlecenie na 103, potem zeszliśmy do 107, czyli 100 700. Moje następne zlecenie na Bitcoin jest na 90 93 45. Mam ton Uni po 4 dolar, ton po 1 dolar. Mam kilka zakupów ton rozłożonych w dół. Moja transakcja Bitcoin jest teraz na minusie 4900.
To transakcja o wartości 1,5 bitcoina, która się powiększyła, a potem niestety spadła. Wczoraj mieliśmy odbicie z powrotem powyżej mojego wejścia 105, a potem tylko od zeszłej nocy przez ostatnie 8 godzin został po prostu zniszczony ze 105 do 100 tysięcy, co nie jest dobrym znakiem dla bitcoina, bo teraz wrócił do środka. Widzicie tutaj, że wrócił do tego rosnącego klina, który mnie niepokoił. Na wykresach tygodniowych widać, że wróciliśmy do środka, a potem znów na zewnątrz rosnącego klina. I wróciliśmy i to był bardzo ważny moment powrotu, bo rosnące kliny działają w ten sposób. Budują napięcie, budują napięcie i przełamują się u podstawy klina. 69, nie sądzę, żebyśmy zeszli do 74. 83 to poziom wsparcia. 98 to poziom wsparcia. Jesteśmy na jednym wsparciu, 101 to wsparcie. Nie nazwałbym tego mocnym wsparciem tam, gdzie teraz jesteśmy. 103 nie jest już wsparciem. 110 to teraz opór. 116 to teraz opór. Widzicie, że jesteśmy dokładnie na tym ważnym wsparciu na poziomie 98. Jeśli ono pęknie, następny jest 93 i niestety jeśli zmierzymy ten rosnący klin, możemy mieć załamanie na Bitcoinie. Cel to 74 i idealnie się układa. Przyjrzyjmy się bliżej. Dzienny i tygodniowy stochastic jest wyprzedany. Wyprzedanie na wykresie tygodniowym to sygnał do kupna, nie sprzedaży. Czas na sprzedaż był wtedy, gdy byliśmy tutaj. Gdy byliśmy wykupieni, to była fałszywa pompa do 126. To była fałszywa pompa do 126. To był moment na sprzedaż. Gdy byliśmy tutaj, przy wykupionym podwójnym szczycie był czas na sprzedaż. Gdy byliśmy tutaj, to był czas na... Gdy byliśmy wyprzedani, był czas na kupno. Teraz znów jesteśmy wyprzedani na wykresie tygodniowym. Gdy byliśmy wyprzedani tutaj, też był dobry moment na zakup. Teraz zbliżamy się do strefy wyprzedania, ale klin wzrostowy to problem. Na wykresie dziennym widać ten klin wzrostowy. Wróciliśmy do środka, wszyscy dali się nabrać. Wrócił do 107, potem do 101, a teraz jest pod klinem wzrostowym, co jest groźne. Stochastic spada na dziennym, ale jest też wyprzedany na 4-godzinnym. Niestety wygląda to jak flaga niedźwiedzia. Wygląda jak flaga niedźwiedzia. Formuje się tu maszt i flaga. Zwykle oznacza dalsze spadki. Przełamujemy się pod tym rosnącym klinem. Wsparcie jest na 98K dla odbicia, ale raczej nie utrzyma się. Głowa i ramiona na wykresie godzinowym. Na wykresie 4-godzinnym brak wyraźnego wzorca. Lekka flaga niedźwiedzia na dziennym. Łamiemy ten rosnący klin, co jest niebezpieczne. Sprawdźmy całkowitą kapitalizację rynku, by mieć więcej danych. 3,3 biliona. Kapitalizacja rynku też się załamała i zagrała jak rosnący klin. Kapitalizacja rynkowa, ostrzegałem o tym przez kilka tygodni, a potem następuje załamanie. Cel X na linii trendu to 2,8 biliona. To oznacza kolejne 500 miliardów do wymazania z rynków krypto, co nie jest piękne.
Na 4-godzinnym głowa i ramiona się załamały. Flaga niedźwiedzia również na 4-godzinnym. Altcoiny już zmiażdżone, więc to bardzo zła wiadomość. Spójrzmy na... Teraz po prostu przeskanujmy wykresy tygodniowe. BNB zaczyna być wyprzedany na wykresie tygodniowym, ale miał pompę aż do 104 400, 379, a potem się cofnął. Kupujemy to po 200 dolarów, więc trzymaj się z dala po wzroście 5x czy 10x. Główne wsparcie dla BNB jest teraz tutaj około 600. Na Bitcoinie tygodniowo, na Apple jest na historycznym szczycie, idzie w górę. Wykupiony na wykresie tygodniowym i miesięcznym, też wykupiony, więc bądź ostrożny nawet z Apple. Są teraz wykupione. TON wyprzedany jak szalony. Na wykresie tygodniowym odbicie właściwie nie tak bardzo wyprzedany. Doszedł do punktu, gdzie mamy wsparcie formujące się tutaj około 2 dolarów. Główne wsparcie na poziomie 1,16 dolara i 56 centów, więc mam tam zlecenia kupna. Nvidia, rekord wszechczasów. Wybiła się, a potem podwoiła szczyt na wykresie tygodniowym. Sprzedałem ją znowu po podwojeniu, jak tylko osiągnęła podwójny szczyt, sprzedaliśmy, potem odkupiliśmy i znów sprzedaliśmy. Zarobiliśmy już około 138% od zakupu kwietniowych przepływów, zamknąłem pozycję na podwójnym szczycie, potem nastąpił spadek do 179 z lekkim odbiciem. Ale to znowu klin wzrostowy. Widać klin wzrostowy na Nvidia. Jeśli to się załamie, cała gospodarka będzie w poważnych tarapatach. Cel to główne wsparcie na poziomie 135. To może oznaczać poważne problemy dla gospodarki. To nie byłoby dobre. Google również wykupiony na wykresie tygodniowym. Na dziennym, na miesięcznym wykupiony. Na tygodniowym też wykupiony. Zarobiliśmy 102% na Google. Podwójny szczyt na tygodniowym jak dotąd, ale mamy jeszcze czas. Na dziennym też mamy podwójny szczyt 291, a potem cofnął się do 287. Myślę jednak, że ludzie będą używać Google jako ucieczki, bo nie ma teraz nic innego, w co można zainwestować. Współczynnik PE dla Google wynosi około 28, a to świetny wskaźnik, gdy firma zarabia setki miliardów. 349 miliardów dolarów przychodu, 100 miliardów zysku w zeszłym roku, 28% marży zysku. Rok wcześniej 307 miliardów dolarów, 73 miliardy zysku, 24%. Więc generują szalone przychody, dlatego Google może obecnie służyć jako magazyn wartości. Cel dla flagi byka z poprzedniej flagi byka to 348. Na wykresie miesięcznym, tygodniowym i dziennym wszystko jest wykupione i właśnie o tym mówię, dlaczego zalecam ochronę kapitału. Idźmy dalej. Tesla na wykresie dziennym nie jest już wykupiona. Na wykresie tygodniowym wciąż jest wykupiona. Mieliśmy wyraźny podwójny szczyt na Tesli przy 471.
Zamknąłem pozycję w Tesla z powodu tego podwójnego szczytu. Trzymam tylko akcję Google. Handluję nią, gdy dochodzi do wyprzedania, ale na wykresie tygodniowym jeszcze nie jesteśmy wyprzedani. Widać tu większy wzór. Dotknął szczytu linii oporu, a potem mimo pakietu płac i wszystkiego nie ruszył się. Więc nawet dobre wiadomości go nie poruszają. Dlaczego? Bo jest już wykupiony. Kiedy wszystko jest wykupione, czas sprzedawać. Kiedy wszystko jest wyprzedane, czas kupować. Dołącz do nas na Telegramie. 243 osoby w dyskusji. Link do Justina Suna. Sąd zamroził 456 milionów dolarów związanych z niestabilną monetą Justina Suna TrueUSD. To są fundusze, których brakowało w rezerwach TUSD. Ciekawe wiadomości, ludzie dyskutują. W tym czacie jest 243 osoby. Przyjdź i dołącz do rozmowy. Link jest poniżej. Pod filmem znajdziesz Bybit. To główna giełda, której używam do tradingu. Najniższe opłaty, najlepsza płynność. Weex to światowa giełda, więc każdy może z niej korzystać. Nieważne, z jakiego kraju jesteś, prywatna giełda. Dołącz do Telegrama, jest tam 9000 traderów i weź kursy, by ustawić wykresy jak ja. Możesz zobaczyć komentarze od niektórych moich uczniów z ostatnich lat. Tworzę te filmy już od 6 lat, prawie codziennie, co jest wspaniałe i możesz zobaczyć ich zyski, tego gościa kupującego Ferrari i uczącego się ode mnie i tak dalej. A to jest z przedwczoraj, 4 z 10, ogromne wieści dla Bitcoina. Bitcoin, głowa i ramiona, Doge, WorldCoin, proszę. Nie kupuję WorldCoin obecnie, bo nie ma tam prawdziwej użyteczności. Co sprawi, że Rosja i Putin zakończą wojnę. Módlmy się dalej, módlmy się o pokój, dążmy do pokoju, piszmy wiadomości o pokoju w mediach społecznościowych. Starajmy się, by ludzie zrozumieli, że są braćmi, to pomoże ludziom, który zarobił Unii. Dzień dobry, guru. Dziękuję za tak hojne wkłady, kursy i zniżki. Oni robią rozdania. Dam wam znać, jeśli zrobią tu jakieś rozdanie. Tęskniliśmy za tobą i twoimi filmami, guru. Kochamy cię. Ja też was kocham, ludzie. Obecnie trzymam głównie gotówkę, chroniąc kapitał, co było bardzo mądrym ruchem, patrząc na rynki. Wciąż jesteśmy na historycznych szczytach. Bitcoin się cofnął, ale akcje technologiczne, Tesla, Nvidia, Google są blisko szczytów, a my wzięliśmy zyski. Teraz lekko korygują. Obecnie mam tylko akcje Google. Chcę kupić Teslę i Nvidię po spadku, a także więcej Bitcoina, jeśli się cofnie. To już się zaczyna. Myślę, że 75 tysięcy to będzie dołek Bitcoina. To moje aktualizacje rynkowe dla wszystkich. Kliknij subskrypcję, daj łapkę w górę i włącz dzwonek. Jeśli zarabiasz dzięki mnie, zatrudnij marketerów, promuj pokój, sprzeciw wobec wojny, chroń naturę, ciesz się życiem, zakładaj rodzinę, baw się, nie analizuj za dużo, nie martw się, płyń z prądem. Kocham was wszystkich, miłego dnia i do zobaczenia jutro.